Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemano, siemano. Wczoraj chciałem zacząć wcześniej, z przyczyn technicznych się nie udało. Dzisiaj chciałem zacząć wcześniej z przyczyn... No też się nie udało, bo po prostu zaspałem. Patrzcie, co mam. Nowiutka skrzynia biegów do Wolwiaka. A, dzisiaj pewnie będzie już na chodzie. Nie ma, że boli. Idę beczkę odpinać, jadę po talerzówkę. I jeszcze będziemy Volvo zaraz holować. Nie wiem, w jakiej kolejności. Chciałem, chciałem najpierw potalerzować, wrócić, odstawić talerzówkę, scholować Volvo i jechać z pofermentem na ostro. A co będzie? Już się trochę plany popierniczyły, bo chłopaki do Volvo mają przyjechać ósma dziewiąta, jest siódma. Nie zdążę. Najzwyczajniej w świecie nie zdążę. Chyba wytalerzować tego. Albo zadzwonię do nich, że... No bo jak ja zacznę... No kurde tam. Trzeba wstać godzinę wcześniej. Dobra, jestem, można powiedzieć, na polu. Zaczynamy talerzowanie. Jak widzicie, jadę ugorem. Coraz więcej ugorów się pokazuje. Ludzie pierdolą. Zamiast przewracać piach, wolą sobie siedzieć przed telewizorem. Jedyneczka. Talerzóweczka. I ogień. Ciekawe, ile będę robił, tu jest hektar. Pojadę zaraz jeszcze, jak tutaj skończę. Przetalerzuję pokosy z tamtego drugiego hektapolu, co kosiłem. Miałem to rozgarnąć najpierw bronami albo e, przetrząsarką, ale byłem takie mizerne te pokosy, że talerzówką po nich pojeżdżę. Tylko po pokosach, po ścieżkach, a potem e, rozleję po ferment i całe pole zrobię talerzówką jeszcze raz. Dobra, pole całe zrobione, ale ja jeszcze i tak będę mi tamtędy lepiej wyjechać, to od tej miedzy jeszcze raz poprawię, bo tak słabo to wygląda dosyć. A tutaj może być ładnie, wszystko przykryte, ziemia na wierzchu.
Dosyć głęboko dzisiaj uprawiałem, aż się forczyk do osiemdziesięciu zagrzał w pewnym momencie. Jedziemy zrobić jeszcze te ścieżki tam. Panowie, ja nie chcę przeklinać, ale kurwa jadę. Wrzuciliśmy bieg na siłę. Nie wiem, czy dojadę, ale na razie jadę. Dobra, jestem z pierwszą beczką dzisiaj. Bez zbędnego przedłużania lejemy. Trzy hektary pole ma. I wychodzi na to, że piętnaście beczek trzeba tutaj będzie zrobić, piętnaście kursów. Mam zamiar to zlać dziś i jutro. Przez dziś i przez jutro. I w tej miejscowości mam jeszcze trzy hektary pole, ale jest na razie jeszcze słoma w pokosach. Tutaj talerzowałem e, te, te, te przejazdy po kombajnie, ale nie ma sensu, to jest tak mikre. No, bateria mi pada, nie będzie dzisiaj zbyt długiego filmu. Nie mam czasu, żeby jechać naładować. Gdzieś musiałem z włączoną kamerą jeździć. W poprzednim wejściu mówiłem, że pszenica stoi obok, a już kombajn ją kosi. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Strasznie trzęsie, jestem z drugą beczką. Będę lał po kolei, znaczy do końca dojadę i będę wracał, nie tak, że pół pola zostawię. Dobra, jakby nie patrzeć, pół pola zalane praktycznie. Ech. Tu zlatują resztki. Mam trzy przejazdy. Dotąd zalane, trochę ponad ten śladek talerzówką. No i gdzieś drugie tyle zostało, jutro to dokończę. Na dzisiaj koniec z laniem. Ale poferment już jest rzadki. Już nie jest taki, jak był na początku. To jest prosto z produkcji. A poza tym już się kończy. Nie wiem, czy jutro nie będzie powiedziane stop, koniec, zawór zamknięty, bo No bo nie ma, no zajrzałem tam do tych, wszystko wylane na pola okoliczne. Yy, co dalej? Stara zdjęta, nowa wsadzona. Jutro kosimy. O, tutaj na polu już się słoma prasuje, jest w trakcie. Tak więc jutro belki stąd wyjadą, a ja wjeżdżam tutaj z pofermentem, jeżeli jeszcze będzie oczywiście dostępny. Orka i siew. Orka na raz tutaj będzie, nie będę tego talerzował nawet. I takim miłym akcentem żegnam się z wami do jutra. Niech plon będzie z nami. Hej!